Skacz. Nie skacz.
Dobra, olać wrogów. My jesteśmy pacyfistami. Chodź. Szukamy ziemniaka i czapli, a nie. Tryhard po broń. Czekaj chwilę. Oni mogą, to my też. Dzięki. Ej, poczekaj chwilę, bo widziałeś czaplę i ziemniaka? Wróć się, że wiesz. Niech se idzie, o cześć. A, o tu, ej. Jaka gatunku, apteczka.
Klasyka gatunku to jest.
Gdzie do 100 200, nie chcę. Rider, nie strzelaj, głupoty robisz.
Rider.
To po ziemniaka choć, a nie, bo on ma tego.
Rider.
Nie mam karty.
Zostaw ich.
Mi z rąk.
Nie widzę karty.
Patrz, z rąk mi zniknęła.
Rider, zostaw ich.
Patrz, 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 patrz. Pokażę ci sztuczkę?
My mamy misję do wypełnienia.
Pokażę ci sztuczkę? Patrz. Ziup, sztuczka.
<laughs>
Mamy misję.
Ziemniaka znaleźć. Mam do ziemniaka, muszę coś tego.
Mamy odnaleźć ziemniaka.
Ale ja chcę mi się do niego dzwonić, a nie pisać na Discordzie akurat. O, to Tiki wyszedł, ten co miał mieć na mnie rajda.
Spoko, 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 już, już.
O bot.
Ej, w ogóle ten Tiki miał mnie huntować do końca życia, wiecie?
Nie zabijajcie mnie, proszę.
Sorry.
Tiki miał mnie huntować.
Nie, żabka, nie zabijecie, spoko.
Wyszło. Znaczy nie, ten Tiki miał mnie huntować ogólnie.
No.
Bo powiedział, że bo wiesz czemu?
Dobra, Rider, schowaj
To
Kim jesteś?
oddaj broń.
Tiki, ten co wyszedł z serwera, bo zamieniłem go tego w zombiaka, jak był maską.
Jak coś, to mrugacz jest.
Dobra, to wiemy.
A jakby ja z nim gadałem.
Idziemy do muzyki.
Ja z nim gadałem akurat.
To co, muzyka idzie?
Jeden z nas tyle, że nie raz nie przejdzie.
No to wiesz co, musisz po ziemniaka iść, bo ja nie wiem, gdzie jest ziemniak.
A on jest pewnie MTF-em, ale on będzie raczej strzelał, chociaż nie wiem.
Nie, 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 on nie będzie strzelał.
Świetnie, jak będzie MTF-em, to nawet lepiej.
No coś pewno muszę może nas eskortować wszystkich, nie?
W sumie ja mogę eskortować moich.
Tylko bez zdrady żaden. Nie zdradzę.
A dobra.
Strzelaj, Rajder.
Strzelaj!
No nie strzelaj do nich.
Nie strzelaj.
Oni
Lider, uspokój się.
Kto to jest?
są z nami.
Pierw zobacz, kto to jest.
On shoot, nie strzelać do nikogo.
Cześć, cześć tam, cześć chłopaków.
Najder, uspokój się. Najder, uspokój się. Bo za chwilę tym oberwie, jak nie wiem czym.
Czekajcie, zobaczę, kto to jest. Ej, Herobrine, nie bój się. Kim jesteś?
Herobrine.
Biedny melon. Tej Herobrine, kim ty jesteś?
Czekajcie, czekajcie, tu jest ten, Omni. Dobra, to wysadzamy to miejsce w powietrzu.
Weźcie tego melona.
Ale gdzie jest Herobrine?
Weź te...
Herobrine. To jest burg.
Go zabił, bo zabił mi kolegę.
Uspokój się z tego melonem.
Nie no.
Kurde mać! No nie oślepiaj mnie, człowieku. Bo przestraszyłeś mnie.
Mieliśmy tego też.
Czy co ja tu robię?
To nie gapcie się na niego.
Nie. Najder, odłóż tego
Nie gapcie się na niego.
No właśnie, weźcie.
melona.
Ej, piesek, uwaga, piesek.
Oddaj tego melona.
O,
Piesek.
Oddaj tego melona.
czapla.
Oddaj
Ej, a gdzie jest
O,
tego melona.
ziemniak? Czaplak.
pieseł, siema.
Oddaj tego melona, bo nie zamacham ciebie się
Czaplak, gdzie ziemniak?
Czapla, gdzie jest
zabić.
A gdzie ziemniak?
ziemniak?
Dziękujemy ziemniaka.
Czyli ziemniak był MTF-em, który nie żyje jak tak.
Zostaw tego melona. Już.
Najpewniej.
Musiał być MTF-em, który nie żyje teraz.
A.
Ej, to bije
Rzuć
Rzuć go tu.
Strzelasz.
tego
tego melona.
Tu, rzuć.
SCP-ka.
Nie gapcie się na zero.
Już.
Co do naukowca strzelasz w tym momencie? Naukowca walisz.
Obity
Czemu walisz na
Czekajcie chwilę.
fest, obity jest.
naukowców, ty?
Co do
Idź pierwszy.
Jest obity fest.
naukowca strzelasz?
Gość maloła, gość maloła.
Nie, nie patrzcie na mrugacza, nie.
Staram się, tylko on jest szybszy ode mnie, wiesz?
Ej, ale to jest taki fest teaming.
Trudno mi się odwraca.
To jest taki fest big teaming.
Jak oni to nagrałem, to mamy
Leg.
Idź odkabluje z nas.
przesrane, ale to wiesz.
No właśnie.
Wiesz, jak dostanę tutaj bana, po prostu będę grał gdzie indziej, prosto.
No wiesz, no w sumie prawda.
Nawet na rosyjskich mogę chodzę.
W sumie na rosyjskich da się dogadać po angielsku po prostu, oni tam nie banują za to, bo już byłem raz. Chodźcie, chłopaki. Chodź, burmistrz. Ej, Herobrine nie gryzie.
Remont nie zrobiony.
Jest zrobiony?
Komputer?
Nie jest. Trzeba się wrócić.
To dupa trochę.
No to idziemy.
Ej, czyli tego. Czyli ziemniak umarł. Ziemniaka zdjęli.
Jak to umarł?
Ziemniaka zabili.
Dobra, idę do kompa. Rider, idę z tobą do kompa, żeby dotrzymać towarzystwo. O kurde, ktoś tu jest, ktoś tu jest. ID, a dobra. Nie strzelaj do SCP, do nikogo nie strzelaj. Rider, Rider. Idź sam.
Niech wysadzają, bo jakby my nie mamy jak wyjść tam stąd.
A gdzie jest ten? A Night Rider jeszcze...
Ale z 1.7.3 jest problem, bo nie można się na niego patrzeć, więc
Kliknął?
Dobra, chodź ktoś do
wiesz.
Kliknął.
tego. Idź ktoś do Remote'a.
A kompa już ktoś kliknął, już kliknął. Kartę to idźcie, bo ja nie mam kasy.
Roxy to wiemy.
Najder wiem.
Aha, akurat. Nawet Steve'a, znaczy tego, mamy Herobrine'a z Minecrafta.
A ucieka. Kurde, przeżył.
Rider.
Ja chciał do szeregu.
Jest tam?
Dostanie punktów za eskortę. To jest 3-4 koła.
Gotowi? Ej, ja mam ich eskortować. Dobra, Rider, ja cię.
Chciałbym.
To
XD. XD w ogóle.
Piko.
2000.
Kurwa, KS trzyma.
Co wygadać?
Zostaw mnie. Ratunku.
Zabiję.
Odleci stawię goni.
Rider jebie. Jebie psa.
Rider, SPP1.
Tyle musi.
Siusiu, unikanie.
Dix, co ty próbujesz zrobić?
Co?
Zostaw mnie. Zostaw mnie, co ty robisz?
Chcesz go zabić?
Ja miałem ich Miałem ich eskortować wszystkich.
Chcesz go zabić? To się robi tak, jak chce się.
Nie, tak się nie robi.